Hamas wysyła delegację do Kataru, aby kontynuować pośrednie rozmowy z Izraelem na temat ponownego zawieszenia broni w strefie Gazy, poinformował przedstawiciel palestyńskiej organizacji. Hamas odrzucił izraelską propozycję ponownego rozejmu przekazaną przez mediatorów z Egiptu, ponieważ zawierała ona zapisy dotyczące rozbrojenia palestyńskiej grupy, podała stacja Al Jazeera. Propozycja zakłada również uwolnienie dziesięciu zakładników przetrzymywanych w Gazie w zamian za czterdziestopięciodniowe zawieszenie broni oraz dostarczenie żywności i pomocy humanitarnej do Gazy. Izrael zerwał rozejm z Hamasem, gdy w marcu wznowił ataki na Gazę zarówno z powietrza, jak i poprzez operację lądową. Hamas uważa, że kluczowym elementem porozumienia powinno być wycofanie się izraelskich wojsk ze strefy Gazy. W poniedziałek Biuro O N Z do spraw pomocy humanitarnej ostrzegło, że sytuacja humanitarna w Gazie jest prawdopodobnie najgorsza od początku wojny w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.